Teraz tak, dlaczego nie skupuję altów? Już tłumaczę. Bitcoin dla mnie aktualnie wszedł w trend wzrostowy, w sumie nie Bitcoin, tylko dominacja Bitcoina. Zobaczcie, że wcześniej to pokażę też scenariusz, który zakładałem sobie ostatnio z dużego TF-u, to był z interwału dwutygodniowego. 2 tygodnie, ok. Mówiłem, że to jest miejsce, z którego będzie reakcja. No i na ten moment mamy reakcję. Spodziewam się podbicia właśnie w okolice 60,41, to też informowałem na Akademii. A na H4 mamy przebicie pierwszy raz od dawna. W sumie tutaj mieliśmy takie przebicia, ale nie duże. I tutaj mieliśmy zmianę 29 lipca na trend wzrostowy. Później z powrotem spadliśmy pod 50, zobaczcie. I teraz dopiero ta 50 będzie naszym wsparciem. Więc pierwszym celem docelowym mamy 200, a drugim 60,41. Więc dla mnie, jeżeli kapitał płynie do Bitcoina, no to alty albo będą szły w dół, albo będą szły mniej więcej tak jak Bitcoin, więc no nie jest to dla mnie atrakcyjne, dlatego tak jak mówiłem, wziąłem paczkę Bitcoina. Dobra, jeżeli chodzi o Ethereum, ETH, ten chart tutaj. No to jeżeli chodzi o Ethera, strefa na spadki, to jest ta, która mnie tutaj interesuje, czyli to jest poziom 4706, 4784, strefa na wzrosty i tutaj mam order 3740. Nie podoba mi się to, że nie zebraliśmy tego liquidity, wyłączę tylko M, bo troszkę śmiecą. I też zostawiliśmy sporo płynności. Pierwszy, drugi, trzeci knot zostawiony. No i też z trendem coraz to niższe szczyty, więc no cena nam się bardzo mocno kompresuje. Tu mieliśmy dywergencję spadkową, więc dla mnie wyjście dopiero, no jeżeli byśmy mieli przebicie, tak jak mieliśmy tą sytuację na Bitcoinie, no to jeżeli będziemy mieli przebicie, korekta H2, jeżeli będziemy mieli wyraźne przebicie w ten sposób, no to dopiero ETH dla mnie jest wzrostowe. Na ten moment myślę, że będziemy konsolidowało. I tutaj też chyba mam Ethereum do Bitcoina i też to rozrysowywałem tak, że